Faza różowego pąka. O, piękne.
Piękne jak z takich książek ogrodniczych mi się kojarzą.
Ładnie zapąkowane.
No. Jabłoneczki. Co to za odmiana?
Idared.
Idared. To dość stara odmiana. Chyba angielska, ale nie jestem pewien.
A to jest Jonatan.
Makkwacz?
Tak, też już jest faza różowego pąka.
Też. Też brytyjska. Ale to tutaj troszeczkę jeszcze późniejsze jest, nie? Tam, tu, tam bardziej rozkwitło.
Tu jest większy rozwój, bo tu już niektóre już kwitną.
No.
Dobre stanowisko, ciepłe.
Nasłonecznione. Wisienki już... O,
Wisienki też już biały pąk.
już, już biały pąk. Niedługo piana będzie biała.
Już jest.
Już wkrótce. Na kanale u Sylwestra. Białe pąki. <laughs>
Czereśnie to już pokazywaliśmy czereśnie już.
Tak, tak. A jest tu jeszcze przykład takiej jednej. Tu jest młoda czeresienka.
A tu są wiśnie staruszki. Bardzo ładnie się nazywają nefris.
Nefris, aha. To są potocznie zwane szklankami. Ponieważ są takie wielkie. A jakie soczyste, jakie pyszne. Tu widać szczepienie na, na czereśni. Pięć czereśni. I tutaj wisienka. Trzy sztuki takie są tutaj. To jeszcze dziadek sadził.
Ciągnikiem przejechać?
Mamy taki komplet ze stali nierdzewnej, takich przyrządów kuchennych. No i możemy to oddać na złom, ale może komuś się przyda, może komuś się spodobało. Za jakąś symboliczną opłatą możemy przesłać. Jeśli ktoś chce, niech się zgłasza. Dziękujemy. Mamy mały przystanek teraz. Myszka sikała, piła wodę. sto osiemdziesiąt kilometrów w jedną stronę. Ale dla takiej myszki warto, prawda? Żeby dostała dobry domek.
Tak, tak, wiem. Trochę zestresowana jest taką podróżą. Takie oddychanie właśnie. To stresik mały. Kto tam jedzie? Kto tam jedzie? Chciałem podziękować Mateuszowi za złom, który mi przekazał. No i cieszę się, że mógł przygarnąć córkę Berci, która tak samo się będzie nazywała. Bercia też. Bercia Junior. Pozdrawiam.
No, siemanderko Mateusz. Tu jesteśmy na bazie w Kobiernikach. Zobacz, tu Bercia jest. Lisek jest. No i bardzo Ci pozdrawiam i dziękuję, że wzięliście pieska. No, jeszcze mamy dwie suczki.
Dziękujemy. Hejka.
Malutką, malutką yy, mała mi.
Mała mi, no.
No i ten kudłaty jeszcze jeden został.
No. Bisz, biszkoptowa druga.
Biszkoptowy. No.
Hejka.
To trzymaj się ciepło.